Witam wszystkich serdecznie. Kolejny temacik się nasunął. Czy ja kiedyś hejtowałem? No oczywiście, że hejtowałem. A nawet więcej, proszę Państwa. Tych, co nie lubiałem. Wysyłałem im liściki. Takie liściki, że płakali. <laughs> No tak mi to pasowało w takim okresie czasu. Robiłem to po kryjomu. Nikt nie wiedział, kto i jak. Więc hejterzy, którzy mnie hejtują, też yy, zaczynają to, co ja. <laughs> Więc rozumiem ich, proszę Państwa. Nie mam do nich pretensji, bo wcale nie byłem lepszy od nich, ale z tego wyrosłem, proszę Państwa. Wyrosłem, tak, tak, a hej, bo hejterstwo prowadzi do czego? Proszę Państwa, hejterstwo prowadzi to z nienawiść do zabijania. Pierw hejtuje taki hejter. Rozwija w tą nienawiść, te uprzedzenia, tą zarozumiałość w sobie, tą dumę, proszę Państwa. I na początku to robi tak, że nie ma zdjęcia, żadnego nazwiska nie podaje, bo nikt go nie namierzy. Tak. I on wtedy się wyżywa, taki hejter. I ten demon w nim rośnie. Rośnie ten demon. No i któregoś dnia to za mało za hejtowanie, proszę Państwa. Za mało, za mało. Więc kupuję sobie psa, tego dręczy, bije tego psa za, za coś, no bo on coś takiego zrobił i on tego nie zrozumiał, ten muszę go ukarać. I psa przywiązuje do drzewa, proszę Państwa, no i pozwala temu psu zdechnąć z głodu albo go głodzi. A są jeszcze inni tacy hejterzy, którzy już nie mają, mają dosyć hejtowania, już to im nie sprawia przyjemności, bo to nałóg rośnie, ten demon się rozwinął i chce więcej, innej energii. Mają też psy, kochają te swoje psy, ci hejterzy są inni troszeczkę. Czy lepsi? No, mogą być gorsi. Idą do lasu, proszę Państwa, i robią tak zwane norowania. Puszczają psy na jakieś dzikie zwierzę i się przyglądają, nagrywają to, jak te psy, ich psy rozszarpują te bezbronne zwierzę. No tak, bo to zwierzę się dzikie nie obroni przed trzema psami czy dwoma psami. Taki lis, czy jakiś tam inny, obojętnie co, proszę Państwa, żywa istota. No, ale demon znowu chce więcej, proszę Państwa, więcej, więc polowania, zabijanie tych zwierząt. No bo trzeba zabić za dużo wilków, za dużo wilków, za dużo niedźwiedzi, za dużo żubrów, za dużo, za dużo wszystkiego, więc trzeba to robić selekcję. Więc zabijanie zwierząt na początku. Proszę Państwa, niektórzy tylko na tym poprzestają, bo boją się odpowiedzialności, jakiejś kary, bo jest prawo, które nie pozwala na zabijanie ludzi. Więc idą ci hejterzy do wojska, tam gdzieś chcą zabijać dalej, tych, tym razem ludzi. A Odważniejsi nieco hejterzy, którzy zaczynali od pisania, proszę Państwa, takich właśnie donosów tego. Wszyscy zaczynamy coś robić, hejtować, proszę Państwa. Każdy z nas. Tylko potem niektórzy idą dalej tą drogą, a niektórzy wybierają miłość, przebaczenie, dobroć, wartości ludzkie, tak zwane wyższe wartości ludzkie. Przebaczenie, miłość, prawdę. W tą drogą idą. Ale większość, no może nie, nie przesadziłem, tak, przesadziłem, proszę Państwa. Ale bardzo dużo ludzi, proszę, jest za tym, aby karać, dręczyć i kara śmierci. Tak. Kiedy kurwica bierze, bo ten demon kurwicą się nazywa, kurwica, złość, już za mało jest, proszę Państwa, zabijanie zwierząt w lesie. Są jednostki, które idą dalej i są tak opanowane przez te demony, że zaczynają zabijać człowieka. Tak, dokonują pierwszego morderstwa, zabójstwa. I co? Myślą, że to koniec? Nie, proszę Państwa. On musiał zabić. No bo jak to? Nie, nie zgadza się ze mną przecież. Ja muszę go coś nauczyć czegoś. Ale on nie chciał się nauczyć, nie chciał zrozumieć, więc ja go zabiłem. Wytłumaczają się przed własnym sumieniem. A po zabójstwie włączają telewizor i spokojnie oglądają sobie komedię jakąś. Ale demon kurwica będzie znowu ich kusił. Kusił. I za pół roku przeważnie te same osoby popełniają następne zabójstwo. Wpadają w nałóg zabijania. Po trzech miesiącach następne zabójstwo, no bo musiał zabić. No musiał, to przecież to był zły człowiek. On tu nie, nie, on nie mógł istnieć, taki człowiek. Musiałem to zrobić. Po trzech miesiącach, po miesiącu znowu zabójstwo. Do momentu, do chwili, kiedy ten zabójca zostanie schwytany. Wtedy jest skrucha, płacz, ale jest za późno, jest kara. I teraz, proszę Państwa, kara śmierci. Kto jest za? Zobaczcie, kto jest za. Jak wielu ludzi będzie za karą śmierci. Jak wielu ludzi ma tego demona zabijania. Tak, chcą zabijać w imieniu prawa. No bo on zabił kilka osób. Więc musi być kara śmierci. Ja nie jestem za karą śmierci, bo nie chcę być taki jak ten, który zabijał. Właśnie. Proszę Państwa, nie chcę karmić swoją kurwicę takimi właśnie emocjami. Tak, karmić te, te, tego demona. Nie. Przebaczenie, miłość, zrozumienie, bo zaczynaliśmy też coś robić nie tak jak trzeba.
Nie pamiętamy teraz. No tak, jest wytłumaczenie, on to zrobił, ja nie. Ale w umyśle zabijałeś. Mogłeś nie zabijać e, fizyczne ciało, ale w myślach życzyłeś komuś źle, żeby kark skręcił, żeby mu cegła na głowę spadła, żeby go samochód przejechał. Takie życzenia ludzie spełniają? Spełniają. Życzą drugim ludziom. <laughs> Tak, proszę Państwa, czyli nie są oni lepsi od tego, co zabijał kilka osób. Dręczył, zabijał te zwierzęta w lesie, psa. Tak, no mają może ci hejterzy współczucie do zwierząt. Też może być taka, taki demon. Ma tutaj, kocha zwierzęta, ma pieska, ma kotka, ale nienawidzi ludzi. Bo ludzie się mu sprzeciwiają, a zwierzę nie odpowie, nie poskarży się. A człowiek? Człowiek się poskarży. Proszę Państwa, więc kara śmierci, tak? Chcecie kary śmierci. Zastanówcie nad tym się. Czy chcecie zabijać, tak, karmić tego demona. Bo jak zabijesz raz, no to możesz zaczynać zabijać. Więc ja uważam, ale tylko ja. To jest z mojej strony, a wy macie swoje poglądy i chciałbym poznać te poglądy na temat kary śmierci. Ja może byście pomyśleli, że jestem okrutny człowiek, bo takiego zabójcę, który zabił kilkanaście ludzi, ja skieruję na kamieniołomy, w pyle jakimś pracować, w niezdrowych warunkach, w kopalniach uranu gdzieś tam, no tam, gdzie się ludzi nie wysyła, czy na Syberię. Tak, to jest okrucieństwo. No powiedzieć, Rysiu, ale ty okrutny jesteś. No i taką sobie karmę robisz. Ale musi być jakaś e, sprawiedliwość jakaś. Nie moim e, zadaniem jest karać i wymierzę, i wymierzać sprawiedliwość. Absolutnie nie. Ale gdybym był sędzią, ale nie jestem, więc tego nie będę robił i nie będę o tym myślał. Jest temat, więc gdybym był sędzią, na pewno bym nie skazał zabójcę na śmierć. Jestem bardziej okrutniejszy. Na roboty. Tak, on musiałby spłacać ten dług rodzinie, którą skrzywdził. Nie ma lekko. Nie ma lekko. Chleb drożeje, proszę Państwa. Więc kamieniołomy, żadne więzienia. Jakie tam więzienia? To by byli baraki. On to musiałby pracować dla mnie, tutaj na społeczeństwo, które skrzywdził.
I te lasy wycinać, sadzić, mniej wycinać, bo ja jestem za sadzeniem drzewek, proszę Państwa, za przyrodą, kocham przyrodę. I ten zabójca, czy by się naprawił? No on ma ten nałóg zabijania, a to mnie nie interesuje, czy by się naprawił. To jest nie moja sprawa. To jest jego sprawa. Jeśli on zmienia energię, na przykład taki zabójca, jest takie przypadki, są takie przypadki, na przykład zabił, zabijał kilka osób, dziesięć dwadzieścia osób i po kilku latach ten człowiek może zmienić energię w sobie. Proszę Państwa, zupełnie być inną osobą, bo co siedem lat tam człowiek się zmienia. Albo na gorsze, albo na lepsze, jak tylko się zmieniamy, zależy od doświadczenia życiowego. Więc są takie właśnie osoby, które się potrafią przebudzić, a nawet dojść do świętości z tych zabójców. Uwierzcie mi, każdy człowiek ma potencjał być miłością. Ale to są rzadkie przypadki. To przeważnie tak się nie zdarza. No zdarza się, no bo są, są przypadki. Rzadkie, ale są. Większość przypadków zabójca zrobiłby to jeszcze raz. <laughs> Przeważnie mówią tak, zgwałciłbym, zabiłbym, poćwiartowałbym jeszcze raz, gdybym wyszedł na wolność. Więc nie wyjdziesz na wolność, będziesz pracował ciężko. Musisz wykazać skruchę. Jaką skruchę? No właśnie, niewielu tą skruchę ma w sobie, wykazuje. Kamieniołomy, proszę Państwa, takie jest moje zdanie, a Wy napiszcie pod filmikiem, jaką karę byście chcieli dać zabójcy, bo jesteśmy też, nie wiadomo, w poprzednich wcieleniach cośmy robili. Proszę Państwa, więc nie sądźcie, bo będziecie sądzeni. A tutaj katolicy uczą, że Bóg będzie sądził. Proszę Państwa, Bóg jest miłością, jest doskonałością. Doskonałość nie osądza. Doskonałość rozumie i przebacza. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Tym kończę. Nara.